Cześć, tu Jessi, witam Was bardzo serdecznie w czwartym vlogmasie. Słuchajcie, jak na razie tendencja jest dobra, udaje się przyjeżdżać codziennie do stajni i codziennie nagrywać dla Was content i codziennie go dowozić o w miarę podobnej wieczornej godzinie. Dzisiaj będzie odcinek, który jest niefortunny, ponieważ zaplanowałam go już jakiś czas temu i dzisiaj będę jeździć na kato na oklep, ale niestety złapały mnie te dni, więc czuję się jak kupa. No, ale myślę, że będzie dobrze, także zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę, komentarz i lecimy szykować konia. Jest ciepło, ale dziwnie. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę w ogóle z tego, jak ja czekałam po prostu na ten trening. Słuchajcie, pierwszy swój oklep taki pełnoprawny miałam jeszcze jak jeździłam w Leśnej i to wtedy jeździłam na siwym. Ten film też był na moim kanale, więc możecie sobie zobaczyć po prostu, jak wyglądał mój pierwszy, pierwszy oklep, ale ten odcinek jest dla mnie bardzo wyjątkowy, ponieważ jest to mój pierwszy pełnoprawny odcinek na kato, tak właściwie trzeci oklep w życiu i wydaje mi się, że było to takie coś owiane tajemnicą, coś takiego niewiadomego dla mnie, jak to będzie, bo tak naprawdę na kato siedziałam na oklep dwa razy, raz na samego stępa i raz na dosłownie 3 minutki kłusa, więc to było coś naprawdę niespodziewane dla mnie. Oczywiście, aby nie robić żadnej samowolki i żeby wszystko było zgodne z ruchem konia, z biomechaniką konia i żeby to było wygodne dla niego, żebyśmy odpowiednio byli rozgrzani, przygotowani, to zaplanowałam to tak, że poprosiłam moją trenerkę o to, byśmy właśnie taki trening na oklep zrobiły razem, bo to jest, wiecie, jednak kwestia tego, że ja nie mam doświadczenia w takiej jeździe, więc chciałam być po prostu pod okiem profesjonalistki, która doradzi, pomoże i przygotuje ćwiczenia, które będą przede wszystkim dla nas bezpieczne, ale zarówno i rozwijające. I na samym początku, zanim w ogóle przejdziemy do kwintesencji tego treningu, bo na pewno jesteście ciekawi, jak nam poszło galopowanie, ja już wiem, wy dowiecie się troszeczkę później w tym filmie, ale zostańcie, bo to jest bardzo ważna część, czyli stęp. I uwaga, w przypadku mojej jazdy na oklep to było bardzo potrzebne i bardzo ważne, żeby przede wszystkim zacząć od stępa i znaleźć balans, znaleźć równowagę, wyczuć konia i pozwolić mu również dostroić się do tego, że ja tam jestem na górze bez siodła. Krótko przed zdawaniem jeżdżę konno albo po zdawaniu jeżdżę konno, nie pamiętam dokładnie, miałam tutaj również jazdę na oklep, na Escobarze, jeszcze jak jeździłam w rekreacji, jeszcze jak nie miałam kato, ale generalnie wtedy robiłyśmy tylko stampa i kusa, bo ja po prostu totalnie nie czułam się gotowa na to, by galopować na oklep. Ja miałam po prostu braki w równowadze, było mi dosyć niewygodnie, nie byłam gotowa na to, więc nie chciałam tego robić, a na tym treningu wszystko poszło super, ale to zaraz zobaczycie. Zaczęłyśmy od tego, że pracowałyśmy w stępie w ogóle nad kontaktem, nad sterownością konia, tak, czyli nad takimi zakrętami bardziej kwadratowymi, prostokątnymi po łuku i w ogóle, żebym ja się, tak jak mówiłam, ustabilizowała na tym grzbiecie. Chciałam powiedzieć w tym siodle, <laughs> ale siodła nie mieliśmy, hehe.
Kato się delikatnie denerwował, bo jeździła z nami inna pani z konikiem i Katuś chyba nie bardzo lubił tego konika, bo się bardzo szczurzył, ale <laughs> nieważne. No i jak my sobie wyjeżdżaliśmy te zakręty, wiecie, i próbowałam jak najbardziej wyczuć moje pomoce, tak, jak przyłożyć łydkę, jak trzymać wodze i w ogóle, no to robiliśmy te ćwiczenia po to, żeby głównie się skoordynować z koniem. I z reguły jestem typem osoby, która bardzo, ale to bardzo docenia pracę w stępie, bo jestem raczej przez moją trenerkę, w sumie każdą moją trenerkę, uczona tego, że jaki stęp, taki każdy kolejny chód i to według mnie się mocno sprawdza, więc jak nam fajnie szło w stępie, to wiedziałam, że ten trening będzie naprawdę taki juicy. Byłam w ogóle bardzo pod wrażeniem, jaki Kato był wyluzowany, że tak powiem, był bardzo mięciutki w ogóle. Nie było takiego momentu, żebym ja czuła, że on jest totalnie spięty. Później troszkę się pojawią takie momenty, ale to wam powiem, co się w ogóle wydarzyło, bo była też śmieszna sytuacja z cieniem. Ale generalnie miałam takie wrażenie, że on po prostu czuje się dosyć komfortowo z tym, że ja mu siedzę po prostu na plecach bez siodła, co bardzo mnie cieszyło, bo też nie chciałabym robić czegoś, co byłoby dla mojego konia niekomfortowe albo, wiecie, zagrażające życiu, zdrowiu, <laughs> cokolwiek. Najważniejsze to jest to, że Kato jest w pełni zdrowy, więc ten oklep też nie jest dla niego żadnym takim mega obciążeniem. Wiadomo, że nie jest to coś, co będziemy robić codziennie, ale no przede wszystkim zadbałam o to, żeby on był właśnie w takich komfortowych warunkach fizycznych, które pozwolą mu na to, żeby przez ten trening przejść równie fajnie i cieszyć się z tego tak samo jak ja. Jak już ogarnęliśmy troszkę, jak to wszystko ma działać i ja też czułam większy balans, czułam, że mogę troszkę skrócić wodze, że nie muszę jeździć na takich firankach, no to zaczęła się właśnie zabawa z cieniem. I tu możecie sobie zobaczyć, jak Katuś generalnie boi się własnego cienia. Jest to dla niego dosyć traumatyczne przeżycie, po prostu widzieć swój własny cień, więc tutaj kłusikiem zaczęliśmy sobie jeździć po tym, jak właśnie opanowaliśmy już sytuację. I on sobie obniżał głowę, chodził fajnie do przodu, takim spokojnym kłusem, to nie był żaden taki, wiecie, super turbo kłus, tylko spokojny kłusik do przodu. I tutaj znowu była zabawa z cieniem. To, że on wpada sobie na lewą łopatkę, to jest jedno, to, że boi się własnego cienia, to jest drugie, więc tutaj już była kumulacja. I jeśli chodzi o sam kłus, no to powiem Wam szczerze, że była to jedna z bardziej <laughs> niewygodnych części tego treningu, no bo jednak w kłusie trochę wybija, więc ja też szukałam swojej równowagi i próbowałam się ustawić na tym grzbiecie. Znowu chciałam powiedzieć w tym siodle, nie miałam siodła. I zdarzały się sytuacje, w których gdy tylko delikatnie odpuściłam wodzą, Kato zaczynał spływać, uciekać, no i to było właśnie spowodowane głównie tym narożnikiem, więc jeździliśmy po prostu cały czas jeden narożnik. I tutaj zobaczycie, że znowu wyjeżdżamy w to samo miejsce, żeby on po prostu nie bał się, tylko fajnie tam przeszedł i ustawił się na lewą stronę, a nie bokiem. Samo wrażenie z siedzenia w takim kłusie ćwiczebnym na oklep było takie, że idealnie wpasowałam się pomiędzy dwie wystające kostki wyrostkowe na jego grzbiecie, więc było mi całkiem wygodnie. Natomiast zdecydowanie dzięki temu, że znalazłam to swoje, powiedzmy, miejsce na tym grzbiecie, no to nie miałam takiego problemu, że coś mi się tam drastycznie wbijało. Też starałam się tak siedzieć, żeby jemu również nie wywierać nacisku swoimi kośćmi kulszowymi, tak?
Więc były po prostu takie działania, które zarówno on robił, bo czułam to jak i ja, żebyśmy sobie wzajemnie nie przeszkadzali i żeby był fan z tego treningu. Zdecydowanie jaką zaletę czułam, to to, że jestem bliżej konia i że lepiej odczuwam wszystkie jego ruchy, które on wykonuje. Mogłam poczuć, kiedy zmienia tempo szybciej niż robię to na przykład w siodle. Mogłam również poczuć, kiedy jest mu niewygodnie, a kiedy wygodnie, no bo wiadomo, siedziałam na gołym grzbiecie. I my sobie tak tym kłusikiem jeździliśmy po prostu na początku dookoła hali, a później, kiedy już byliśmy troszkę bardziej ustawieni i tak dalej, zaczęliśmy wykonywać proste ćwiczenia, takie jak na przykład koła. Jak już powyjeżdżaliśmy sobie te koła i porobiliśmy różne fajne rzeczy, to zaczęliśmy wjeżdżać w taki tunel i zadanie polegało na tym, że trzeba było po prostu zjechać w tunel, w tunelu zrobić zatrzymanie. I tutaj było troszeczkę problemów. To był po prostu taki moment, gdzie my po tym tunelu mieliśmy wyjechać kłusem na wprost. I ja przez to, że otwierałam mu lewą wodzę i dawałam mu miejsce na to, no to widzicie, tutaj w ogóle nie było ograniczenia <laughs> żadnej ściany i tak dalej, więc Kato stwierdził, okej, ja chcę jechać w lewo, no to spoko, jeździec mi pozwolił, więc totalnie, totalnie złe zachowanie. Wracaliśmy z powrotem i tutaj znowu była ta sytuacja, kiedy on się pchał na prawą stronę, wpadał mi w ogóle, ustawiał inaczej głowę. No ale nie pozwoliłam mu już tym razem robić takich rzeczy i wróciliśmy po prostu do wykonywania tego ćwiczenia. I ja mu się trochę nie dziwię, bo Kato jest takim koniem, no on ma 6 lat, tak? I on jeżeli wykonuje jakieś powolne ćwiczenia, na przykład dużo ćwiczeń w stępie, to on później zaczyna trochę tańczyć i ma takie, o, ja już chcę galopować, ja już chcę robić coś fajnego do przodu, tak? Ja już chcę zapierdzielać, a nie po prostu ciągle ćwiczyć, ćwiczyć, <laughs> ćwiczyć. No ale tutaj już bardziej przejęłam kontrolę i stwierdziłam, nie, kolego, nie ma uciekania na lewo, jedziemy w prawo. Jak sobie już wyjechaliśmy na prawo, to trenerka przejęła troszkę inicjatywę i <laughs> pomogła mi pokazać, jak właśnie powinnam działać w takich sytuacjach. Jeszcze raz go wprowadziliśmy w ten tunel, tutaj było zatrzymanie, następnie ruszyliśmy na wprost, no i pokazywała mi po prostu, jak zamykać konia w tych pomocach, żeby on mi tak nie pływał. I to uważam za super fragment treningu, bardzo edukacyjny i bardzo rozwojowy, bo czasami mam tak po prostu, że jeżeli skupiam się na wielu rzeczach naraz, wiecie, tu balans, tu równowaga, tu wodze, tu łydka, tu dosiad, tu tamto, to przestaję myśleć po prostu o tym, co robię u góry, czyli tymi rękoma, no i one czasami otwierają po prostu koniowi drogę, gdziekolwiek on by chciał iść. I tutaj było powtórzenie tego ćwiczenia, znowu zatrzymanie i znowu ruszenie. I wróciliśmy jeszcze raz na to ćwiczenie i tutaj już było bez zatrzymania przejście do stępa, następnie przejście do kłusika i kłusikiem już sobie pojechaliśmy na wprost, prawie powiedzmy, i <laughs> był zakręt w lewo, żeby troszkę zaskoczyć konia, że nie robimy ciągle tego samego. Następnie pojeździłam szybszym kłusem i przyszedł moment na galop i na początku galopu miałam w ogóle takie, wiecie, co ja mam robić. A okazało się, że w sumie mam robić jedno wielkie nic. Znaczy, wiecie, trzymać wodzę, starać się je trzymać tak, żeby nie obijało mu wędzidełko.
Ale przede wszystkim rozluźnić się, bo to jest coś, z czym ja miałam problem zdecydowanie na oklepie, na siwym i później na Escobarze, że ja się bardzo spinałam, a kiedy tutaj się zaczęłam troszkę rozluźniać i mieć takie wyciągnij się, idź z koniem, połącz się z nim i tak dalej, to poczułam, że zaczęłam dużo lepiej po prostu na tym grzbiecie siedzieć i wszystko działało, że tak powiem. Mam wrażenie, że jak na półtora roku jazdy konnej, to nie wyszło nam to wcale tak źle. I jestem dumna z tego, jaką różnicę widzę pomiędzy właśnie swoim pierwszym oklepem, który był chyba w zimę zeszłego roku, a tym oklepem dzisiaj, bo widzę, że zrobiłam naprawdę duży postęp w swojej równowadze, w swoim balansie, ale też właśnie w rozluźnieniu poszczególnych partii mojego ciała. Dużo pomogło mi to, że Kato galopował bardzo bezpiecznie, równo, nie robił jakichś dziwnych manewrów, więc tutaj jak już się trochę rozgalopowaliśmy, to przeszliśmy do jeżdżenia sobie na kole i zdarzyły mi się dwie takie sytuacje, które pewnie będzie widać na filmie, w których podniosłam za wysoko nogę, kiedy chciałam dać łydkę i to kolano wywędrowało mi delikatnie do góry, ale myślę, że mogę sobie na takie błędy pozwolić po prostu na tym etapie rozwoju. Sam galop na prawą stronę był bardzo przyjemny, bardzo taki rytmiczny, wiecie, nie miałam jakichś większych problemów, koń mi też nie spływał, więc było spoko. Jeśli chodzi o przejście, to tutaj widzicie, że próbowałam się troszeczkę wyratować i delikatnie podanglezować, żeby po prostu go nie obijać, ale naprawdę było ekstra. Tak, mogliście zobaczyć moją radość taką ujętą po prostu po tym pierwszym galopie, bo ja naprawdę tak bardzo się cieszyłam, ja czekałam na ten oklep, ja się nie mogłam doczekać i kiedy skończyliśmy galopować na prawo, ja byłam przeszczęśliwa, bo po prostu był to taki, wiecie, feeling wolności, takie poczucie, że robimy coś fajnego, że to jest takie połączone właśnie z zabawą trochę, ale też z treningiem. No i przyszedł moment na zagalopowanie na lewą stronę i to jest ta strona gorsza u nas i my na lewo często odwalamy różne dziwne krzywe akcje, ale powiem Wam, że wyszło nawet spoko, poza tym, że koń podniósł głowę bardzo wysoko do góry, co mi się nie podobało, ale podejrzewam, że tutaj moje ciało po prostu zareagowało w nieodpowiedni sposób względem właśnie tego zagalopowania, więc dlatego mu się ta głowa podniosła. Ale mimo tego wiem, że będziecie też widzieć różnicę, bo ja widzę różnicę. Na lewo było nam ciężej. Było nam ciężej się rozluźnić, było nam ciężej się gdzieś tam znaleźć. Też były sytuacje, w których on mi trochę na lewo wyciągał wodze, chciał się oprzeć o wędzidło. Ja nie do końca wiedziałam, jak te wodze sobie ułożyć, jak je skrócić, jak je trzymać i przez to mieliśmy problem w komunikacji. Ale mimo wszystko uważam, że poszło nam naprawdę fajnie i tutaj też widzicie, że Kato w tym galopie również próbował sobie obniżyć głowę, był taki naprawdę chętny do tego galopu, nie zatrzymywał się, nie wpadał mi bardzo do środka, więc mimo tego, że była to ta lewa strona, no to jestem po prostu z nas bardzo dumna, bo on też się dużo na tą lewą stronę poprawia i tutaj się obawiałam tego, ale wyszło całkiem spoko.
Tak samo jak na prawą stronę, tak samo na lewą stronę. Potem jak rozgalopowaliśmy się i znaleźliśmy ten swój balans i tą stabilizację, to też oczywiście wyjeżdżaliśmy koło i robiliśmy różne figury. I tak naprawdę na tym kole chyba po raz pierwszy miałam takie poczucie, że rzeczywiście tą zewnętrzną wodzę utrzymałam na tym kole, że go ograniczałam, on mi tam nie wypadł na tą prawą stronę, bo ma czasami też taką tendencję właśnie w tym narożniku, że ucieka w prawo po kole, ale udało się fajnie tutaj wyprowadzić konia, więc tu mi się mega podobało. I tak podsumowując generalnie sam ten galop, bo to była taka, wiecie, najbardziej wyczekiwana część tego treningu, chociaż tak jak mówiłam, stęp i kłus był dla mnie równie rozwojowy i chyba nawet trochę bardziej niż ten galop, <laughs> ale wiecie, na ten galop czekałam bardzo, bo się po prostu mega cieszyłam. No to było takie poczucie, że rzeczywiście dajemy sobie radę. Tutaj z tym dosiadem nie było tak jak na prawą stronę i na pewno będę chciała więcej na tą lewą stronę tych ćwiczeń wykonywać. Ja też mam słabszą lewą stronę w ciele niż prawą, więc to ma duży wpływ na to, jak wygląda moja jazda konna, więc postaram się po prostu też popracować nad swoją lewą stroną ciała, czy to właśnie poprzez ćwiczenia rozluźniające, czy bardziej siłowe, żeby wzmocnić choćby nawet swoją lewą rękę, czy lewą nogę. No i z kółeczka wyjechaliśmy sobie już i przeszliśmy do kłusa, a następnie do stępa. Tutaj były klepanka, drapanka, głaskanka i <laughs> dziękowanie konikowi, ale to jeszcze nie był koniec, bo staramy się zawsze trening zakończyć czymś takim bardzo fajnym, pozytywnym wzmocnieniem dla konia, więc jeszcze porobiliśmy ćwiczenia w kłusie na lewą i na prawą stronę na kole. I te ćwiczenia miały głównie prowadzić do tego, że zaczynaliśmy od chodzenia na kole z kontaktem, a później wypuszczałam stopniowo wodzę i on już się też wyciągał, rozluźniał, już też wiedział, że zbliżamy się do końca treningu, więc sobie tą główkę właśnie dawał na dół i tą szyję wyciągał do przodu i po prostu kończyliśmy trening z bardzo fajnym właśnie pozytywnym wzmocnieniem i rozluźnieniem i z takim poczuciem, że zrobiliśmy oboje super robotę, więc ja myślę, że to jest mega ważne, żeby koń też wychodził z hali z przeświadczeniem, że zrobił super i że dał z siebie wszystko. No i oczywiście, że jeździec to docenia, tak? Więc tak naprawdę wszystko, co dzisiaj robiliśmy, było dla mnie niesamowitym doświadczeniem. Pewnie minie dużo czasu, zanim powtórzymy oklep, bo raczej jestem zwolenniczką tego, żeby była to taka nagroda po dłuższym czasie treningu, ale no zobaczcie, ja byłam z siebie taka dumna tutaj, po prostu taka dumna. I na koniec zaczęliśmy sobie zwalniać od dosiadu i skończyliśmy stępem.
To był naprawdę niesamowity trening. Pierwszy raz jeździłam na Kato tak typowo na oklep, galopowaliśmy i to było mega super uczucie. I stresowałam się okropnie, tak szczerze mówiąc, no bo przecież wiadomo, że równowaga na oklep jest dużo bardziej potrzebna. My też długo, długo wypracowywaliśmy sobie różne rzeczy, żeby w ogóle do tego oklepu doszło. Także jestem bardzo szczęśliwa, że to się udało i widzimy się w jutrzejszym vlogmasie. Dzięki bardzo za oglądanie, trzymajcie się, no i cześć!